Siema wszystkim, z tej strony Rejson z szybką zapowiedzią nowej serii na kanale Teamfight Tactics, czyli z gry Riot Games, która jest z gatunku autobitew, czyli my ustawiamy nasze, naszą armię wojowników, przeciwnicy mają swoją armię wojowników, bijemy się, no i gra powiedzmy, że na tym polega. Na czym, i tutaj szybkie takie wyjaśnienie, na czym polega ta gra, żeby w czasie gry nie było, jak będę wrzucał odcinki z gier, żeby nie było sytuacji, że ktoś chciałby na przykład to obejrzeć, a nie wie, o co w grze chodzi. Więc tak, gra się w osiem osób, za każdym razem taka sama liczba graczy i każdy zaczyna ze setką życia, mamy po sto życia i bijemy się między sobą naszymi armiami, powiedzmy. Jeżeli przegramy rundę, no to tracimy trochę życia, w zależności od tego, jak mocno przegraliśmy, jak mocny był nasz przeciwnik, kiedy przegraliśmy. Jeżeli wygramy, no to nie tracimy życia, dalej zostajemy na setce, jeżeli za-, załóżmy jest pierwsza walka i jeszcze nie przegraliśmy. I zadajemy przeciwnikowi też obrażenia w zależności od tego, ile, jak mocno my go pokonaliśmy. I teraz tak, zaczyna się grę na poziomie pierwszym. Poziom definiuje od tego, ilu wojowników możemy wsadzić, czyli na poziomie pierwszym możemy grać z jednym wojownikiem, na poziomie piątym możemy grać z pięcioma postaciami. Teraz tak, i tutaj mamy, jakie są szanse, że dostaniemy dany tier postaci na danym poziomie. Na poziomie pierwszym i drugim mamy sto procent szans, że dostaniemy postać na tieru pier-, na tier jeden. I teraz co to są te tiery? To mam w tej karcie. Tutaj jest lista wszystkich postaci i tu właśnie mamy tutaj koszt. Koszt tych postaci tu jest, że jest jeden gold. I to jest właśnie ten tier. Jeżeli postać kosztuje jednego golda, to znaczy, że jest z tieru pierwszego. No i tutaj mamy powiedzmy od tej, od tej Zoe do tej Caitlyn ten tier jeden, czyli ten koszt jeden. Później mamy ten tier dwa i tak dalej, aż do tieru piątego. Tier piąty, czyli tak zwane postacie legendarne. Wiadomo, im droższa postać, tym silniejsza. I teraz tak, jak wygląda ekran gry? No wygląda tak, że widzimy tą... Tutaj wziąłem takiego screena po prostu, to, to, tylko żeby opowiadać, to już nie jest aktualna w ogóle, tak gra teraz, y, zupełnie inne postacie grają niż te tutaj. Y, ale wi-, widzimy ekran w taki sposób, że tak będzie pięć, y, postaci, które możemy kupić. No i kupimy sobie taką postać, załóżmy Nasusa, on jest z tieru pierwszego, tutaj koszt jest po prawej stronie oraz jest jego mm, y, tutaj dwie takie jakby grupy, do których należy. Należy do tutaj, mamy, że Warden i Light, to, to, to takie przykładowe. No i teraz dostajemy tego Nasusa na stół i my go możemy wystawić, żeby on walczył y, dla naszej armii i zajmuje jeden slot, y, w zależności od tego, który mamy level, taki slot, y, tyle mamy slotów na postać. I teraz ważne jest, że jeżeli dostaniemy trzy postacie takie same, czyli ja zgarnę trzech Nasusów, bo tak, taki set y, takich y, do wyboru takich postaci mamy co rundę, ja dostanę trzy takie same postacie, czyli na przestrzeni iluś tam tur zbiorę trzy Nasusy, to ten Nasus y, jest na drugim poziomie i y, tam w zależności od tego, wiadomo, ma, ma lepsze statystyki, większe obrażenia i po prostu więcej bije. I ten drugi poziom to jest taki bazowy poziom. Zazwyczaj y, wszystkie postacie chcemy mieć na drugim poziomie, jeżeli już tam y, mamy któryś tam szósty, siódmy level. I y, jeżeli zbierzemy dziewięciu Nasusów, y, to mamy jakby trzy postacie na drugim poziomie i one się łączą w jedną super postać na trzecim poziomie. No i wtedy to już jest totalny pogrom. Zazwyczaj taka jednostka jest, robi powiedzmy za dwie podstawowe takie jednostki na drugim poziomie, więc no, ale to się nierzadko zdarza. No i też nie powiedziałbym, że to jest aż tak mega opłacalne, no bo czas, żeby znaleźć takich dziewięć Nasusów, czasami musisz poświęcić masę czasu, a to nie jest aż tak y, opłacalne zawsze. No, ale mm, dobra, wracając, zresztą widzicie, że to nie jest aktualne, no bo tu jest, że jest Nasus za jeden, a tutaj jak mamy tą listę tych postaci, no to tu nie ma żadnego Nasusa, grają inne postacie, ale tu chodzi o samą ideę. I teraz tak, każda postać ma swojego origina i klasę, no i to jest yy, w zależności od tego, yy, co robi dany, w zależności od tego, yy, ile mamy postaci z danego origina, to mamy jakieś bonusy. Na przykład tutaj mamy yy, rozwinięcie. Na przykład mamy origin Celestial, czyli tam astralny po polsku. No i tutaj wszyscy sojusznicy leczą się za jakąś tam część obrażeń, które zada-, zadadzą. No i mamy y, tych Celestiali pięć y, do, w puli. I jeżeli zbierzemy dwóch Celestiali w naszej drużynie, no to mamy buffa z tych y, Celestiali piętnaście procent. Y, leczymy się za to, y, ile obrażeń zadali. Tak to mamy czterech Celestiali czterdzieści procent i sześciu dziewięćdziesiąt dziewięć procent. No i jak tu zrobić sześciu Celestiali, skoro mamy w puli pięciu No i tutaj wchodzimy w temat przedmiotów. Tutaj podałem przykład tych Celestiali. Oczywiście każda grupa robi coś innego. I cała idea tych buffów jest taka, żeby zebrać ileś postaci z danego rodzaju. Taka jeszcze ważna adnotacja. Jeżeli będziemy mieć na przykład dwóch rakanów na drugim poziomie na stole, to on się liczy jako jeden, więc nie można zrobić sześciu Celestiali w taki sposób, że po prostu weźmiemy tą piątkę, a szóstą postacią będzie taka sama jak z tej piątki, tylko no będzie druga sztuka, więc niby mam sześciu. To tak nie działa, musimy mieć sześciu różnych. No a jako że jest pięciu w puli, no to jak to zrobić? No i wchodzimy w temat przedmiotów. Przedmioty zazwyczaj to są te podstawowe przedmioty i teraz zawsze z połączenia dwóch podstawowych przedmiotów powstaje jeden jakiś tam kozacki. No i, na przy-, i tutaj, tutaj na tej tabeli dość dobrze to wygląda, połączenie jakich dwóch przedmiotów daje jaki przedmiot. Na przykład tutaj mamy mieczyk, tutaj mamy łuk, no i jak się skrzyżują, to wychodzi nam ten Giant Slayer. No i tutaj jest taki symulator, że jak złączymy łu-, miecz i łuk, to rzeczywiście jest Giant Slayer. Kolejność oczywiście nie ma znaczenia, to jest y, po prostu komponenty i zawsze przedmioty składają się z dwóch tych malutkich przedmiotów i y, wiadomo, tam zawsze ten większy przedmiot daje statystyki tych bazowych przedmiotów plus jeszcze jakiegoś, mm, jakąś specjalną umiejętność. I takim przedmiotem specjalnym, który y, tworzy jakąś klasę postaci, jest szpatuła plus coś. I tutaj mamy na przykład przedmiot y, ten Celestial Orb, czyli połączenie y, szpatuły plus sukienki i wtedy y, postać, która nosi ten przedmiot, jest Celestialem, czyli my możemy dać to na dowolną postać. Mamy Celestiala dodatkowego i na przykład zrobimy sześciu Celestiali. No i y, tak to wygląda, jeżeli chodzi o te buffy. Y, tak to wygląda, jeżeli chodzi o te przedmioty, że łączymy dwa podstawowe i mamy jeden zaawansowany. I teraz y, jak wyglądają levele. Na danym poziomie y, postaci mamy jakiś procent szans, że trafimy na postać z tieru pierwszego, drugiego, trzeciego, czwartego i piątego. Y, I maksymalny poziom to jest dziewiąty. Y, Postacie i level kupujemy za golda. Gold y, wygląda w taki sposób, że dostajemy pięć golda co turę bazowo, plus dodatkowo, jeżeli mamy serię winów, dostajemy dodatkowego golda, jeżeli mamy serię losów, też mamy dodatkowego golda. Jeżeli wygraliśmy poprzednią rundę, też dostajemy jednego golda dodatkowego i dostajemy dodatkowego golda w zależności od tego, ile mamy golda zaoszczędzonego aktualnie. Za każde dziesięć golda zaoszczędzone dostajemy jeden dodatkowo i to się kumuluje do pięćdziesięciu golda, czyli jeżeli mam pięćdziesiąt golda, to dostaję pięć co turę bazowo, plus pięć golda za to, że mam to pięćdziesiąt yy, zaoszczędzone, więc dostaję dziesięć co turę. No i wtedy na przykład po następnej turze dostaję sześćdziesiąt golda, załóżmy, że nie mam serii przegranych i wygranych, więc dostaję tylko to dziesięć.
Więc mam sześćdziesiąt, ale nie dostaję już sześciu golda za posiadanie sześćdziesięciu golda, bo ten efekt skal-, y, kumuluje się do pięćdziesięciu, czyli mam dziesięć golda na wydanie, bo nie ma sensu trzymać powyżej pięćdziesięciu golda w ogóle. Y, w ogóle nie ma sensu mieć powyżej pięćdziesięciu golda, no bo to nic nie daje i możemy sobie tą dychę wtedy wydać i specjalnie na przykład nie schodzimy nigdy poniżej pięćdziesięciu, żeby zawsze dostawać co turę to plus pięć dodatkowego, bo jeżeli zejdziemy na trzydzieści, to już dostaniemy w następnej turze pięć, y, bazowo i trzy za posiadanie trzydziestu golda zaoszczędzonego. I teraz w zależności od tego, jaki jest tier postaci, tyle ona kosztuje. Mm. Y, I teraz tak. Y, I teraz jak to w ogóle grać? Skąd wiedzieć, jakich wojowników kłaść na stole? Mm, no to, y, to tym się zajmują zazwyczaj jacyś gracze na najwyższych rangach, jakieś, y, jakieś mastery. A w ogóle jak wygląda system rang? No to zaczynamy, y, zaczynamy, y, z rangą żelazo, czyli najniższą, jaką się da. Y, po czym za wygrywanie gier, y, wygrana uznaje się za bycie w top cztery. Jeżeli jesteśmy w top cztery, to wygraliśmy. Jeżeli jesteśmy w tej dolnej czwórce, czyli miejsca od piątego do ósmego, to przegraliśmy. Odpada się, kiedy się, e, życie spadnie do zera. Każdy zaczyna ze stoma punktami, z setką punktów. E, I, e, co tam? Jeszcze trzeba pamiętać, że jeżeli jesteśmy pierwsi, no to dostajemy oczywiście więcej punktów rankingowych niż jakbyśmy byli czwarci. Ale i tak za bycie czwartym coś się dostaje. To rozumiem poprzez wygraną. Tak samo dużo mniej punktów się odejmuje, jeżeli jesteśmy pię-, na piątym miejscu, niż jakbyśmy byli na ósmym. Na ósmym poziomie się, y, traci strasznie dużo, mniej więcej tyle, ile się zdobywa za ósmy, za, y, przepraszam, mniej więcej tyle, ile się dostaje za pierwsze miejsce, tyle się traci za ósme miejsce. Dobra. Y, to to powiedziałem. No i kolejne ligi to jest żelazo, brąz, srebro, złoto, platyna, diament. Po diamencie mamy ten krąg mistrzowski. Mm, no i potem w tym kręgu mistrzowskim, no to już, y, top dwieście graczy z tego kręgu mistrzowskiego jest uznawanych za tak zwanych challengerów. No i wszyscy oglądają mecze tych challengerów, to od nich się uczymy grać. Mm, no i ta, tak naprawdę ta strona internetowa lolchess kropka G G to tak naprawdę ona, oni, ludzie, którzy stworzyli tą stronę, też oglądają tych prosów i, y, tworzą jakieś tam kompozycje grywalne, które warto zbierać i wtedy wygrywamy gry. No i jeżeli chodzi o kompozycje grywalne, no to mamy tutaj listę wszystkich, które aktualnie są grane i mamy fajne statystyki. Win rate, czyli w jak, jak często dana, y, dana kompozycja zdobywa pierwsze miejsce, jak często dana kompozycja zdobywa to top cztery, czyli, y, właśnie ostatnie miejsce, do którego możemy wygrać. Tutaj jest czysto o top jeden mowa. Jakie jest średnie miejsce, mm, danej kompozycji. Na przykład mamy to Mystic Vanguard.
czyli połączenie tych Mystików i Vanguardów. I mamy, że mm, najczęściej zdobywa się właśnie pierwsze, drugie, trzecie i czwarte tak porówno te miejsca, ale bardzo rzadko zdobywa się piąte i poniżej, więc to jest taka dobra kompozycja, żeby wejść w top cztery, w top cztery, ale niekoniecznie najlepsza do wygrywania. A na przykład jest kompozycja tutaj Cybernetic, Mana River, yy, która ma aż czterdzieści sześć procent win rate, no ale jest dużo trudniejsza do złożenia, widać są yy, dużo więcej, chociaż w sumie czy dużo więcej, no są trzy epiki, tutaj są po dwa, czyli to jest za cztery. Yy, no i kompozycja ewidentnie taka, też trzeba wiedzieć, yy, kiedy zaczyna się siła danej kompozycji. Na przykład ta kompozycja yy, jest słaba do momentu, aż się zbierze całą. A na przykład te Vanguardy i Mystiki to są cały czas tak samo silne, no i jakby dochodzimy, jesteśmy silni cały czas, więc cały czas jesteśmy w stanie wygrywać te rundy i przechodzić dalej w grze, gdzie takimi cybernetikami no to czasami musimy kilka pierwszych rund przegrać kosztem tego, że chcemy złożyć taki super team. No i dlatego właśnie czasami warto pójść na przykład w taką solidną top czwórkę, drużynę, którą łatwo zdobyć top cztery, niż tak lecieć na pałę, żeby mieć to pierwsze miejsce, bo jeżeli się nie uda złożyć takiej kompozycji, no to można wylądować na właśnie tym, tej gorszej czwórce. Tutaj niby jest, że prawie zawsze się zdobywa pierwsze miejsce, ale tutaj nie ma napisane, ile jest meczy zagranych tą kompozycją. Ja myślę, że to wcale tak nie wygląda, że ta kompozycja jest taka zawsze najlepsza. No i tutaj mamy niby build, to Mystic Vanguard i aż trzy rodzaje. No to można zwrócić uwagę, że tutaj te kompozycje prawie się nie różnią, tam pojedynczą postacią może, Poppy na przykład tutaj Mordekaiser zamiast Poppy jest. Tak naprawdę to, to jest to samo. Nie można na to patrzeć jak na jakieś skrajne buildy. Chodzi o to, żeby mieć Cassiopeję na tym trzecim poziomie, to symbol tych trzech gwiazdek, że dziewięć ich znaleźć, dać jej te przedmioty, które tu są napisane, czyli na przykład ona chce mieć Moro-, Morellonomicon. No i co to jest ten Morellonomicon? No, dajmy, że szukam. O, i znalazłem, że to jest ten przedmiot, ta książka i to jest pasek plus y, życie. Oczywiście można przeczytać, co to daje, że to tam pali z zaklęć, ale o, tutaj jakby człowiek chciał każdy item analizować, co daje i na czym to może być dobre, no to by się człowiek musiał y, naprawdę natrudzić i spędzić masę godzin, a tak to tutaj w buildach od razu jest napisane, jaki czempion lubi jakie przedmioty. Mm, oczywiście nie zawsze będziemy mieć idealne przedmioty na każdego czempiona, więc jakąś tam wiedzę o tych itemach trzeba mieć, ale ogólnie to, jakie najlepsze są przedmioty na danego czempiona, nie jest wcale aż tak... Y, nie musimy tego wiedzieć, zawsze można sobie sprawdzić. Na przykład, o, mam, y, załóżmy dwie różdżki. Dwie różdżki dają Różdżka z różdżką, kapelusz. No i teraz na co dać taki kapelusz, albo kto dobrze działa z kapeluszem. No i ja sobie tak klikam losowo, że o, na tej Leonie to na przykład ten, ten kapelusz nie jest najlepszy, bo nie ma w tych liście rekomendowanych itemów, ale na taką Riven jak najechałem, o proszę, rekomendowany item na pierwszym miejscu kapelusz, więc na Riven będzie super. No i tak to mniej więcej wygląda. Tak decydujemy, na jakiego czempiona dawać jakie, jakie przedmioty. No i tutaj jest lista tych buildów. Ja będę mniej więcej starać się jakoś w widocznym miejscu kilka buildów chociaż udostępnić na przykład w opisie filmu, kiedy będę grać w T F T. No i ja będę oczywiście leciał w jakieś buildy z tej listy. No i będziemy próbować wygrywać gry. Na... Spróbujemy wbić jakąś wyższą rangę. Mam nadzieję, że się uda jakiegoś diaksa wbić. No a tutaj taki szybki chciałem filmik, żeby było jakieś bazowe zrozumienie gry, o co w tym chodzi. No to chodzi o to, żeby właśnie zebrać drużynę. I w zależności od tego, jak, jak podejdą postacie, które dostajemy, jak podejdą przedmioty. Czasami właśnie na tej podstawie trzeba rozeznać, który build warto pójść, no i wtedy się zdobywa dobre miejsce. Często jest tak, że ludzie nie znają tylu tych buildów, no bo kto by pamiętał tyle tych buildów, jest ich z piętnaście i na przykład znają dwa albo trzy. No i to jest moim zdaniem bardzo duży błąd, jak ludzie tak grają, że znają trzy buildy, no bo czasami może być sytuacja, że gościu ma idealne najście na jakiś tam build, którego nie zna i na siłę będzie próbować złożyć coś, co zna, przez co przegra tą grę, a gdyby znał tamten build, do którego mu podeszło, no to mógłby ugrać na przykład pierwsze miejsce zamiast szóstego, więc no dla mnie znajomość buildów to jest jakby najważniejsze w tej grze. No będę się starać y, nauczyć się tego jak najwięcej, zanim y, będę wrzucać odcinki z tego, z tej gry na kanał. Więc to chciałem tutaj dla osób, które chciałyby oglądać, a nie znają tej gry, nie wiedzą, o co w tym chodzi, taki filmik szybki na wyjaśnienie. No i dobra, no to ja się będę żegnał i zapraszam na materiały z tej gry. Cześć, cześć.